Dzień dobry, witam, Szumo z tej strony. Jesteśmy na pokładzie Chevroleta. Mamy do wymiany zamek. W związku z powyższym, że przy zamykaniu z pilota zamek jak gdyby się nie domyka i ma tykanie, takie tyk, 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 tyk. Dokładnie takie ma tykanie. Nie reaguje wtedy już na otwieranie, nie można drzwi otworzyć i trzeba użyć kluczyka w zamku. Jest wszystko fajnie, jak zamek chodzi, jak nie chodzi, to jest problem. Po pewnym czasie on się wyłączy, ale to dopiero po jakimś tam czasie. Natomiast pokażę, jak dobrać się do tego zamka. Tak dosyć szybko. Próbowałem wcześniej trochę nagrać ten materiał, ale coś mi dzisiaj sprzęt odmawia posłuszeństwa. Mam nadzieję, że zadziała. Słuchajcie, wypinamy sobie zaślepkę lusterka, dwa kołki. Będzie to dosyć szybka szkoła. Wypinamy sobie tutaj zaślepkę pod klamką. Jest taka plastikowa zaślepka. On najlepiej, o, najlepiej to zrobić jest przy blokadzie. Tutaj jest luz, możemy to takim haczykiem wyjąć, tą zaślepkę. Tutaj mamy jeden wkręt. Tutaj mamy zaślepkę pod podłokietnikiem. Ponieważ używam wkrętarki, to będzie dosyć szybko. Nie będę musiał tego kręcić ręcznie. Odkręcamy sobie jedną śrubkę. Odkręcamy. Odkręcamy drugą śrubkę, która jest już drugi raz toporna, bo już ten zamek wyciągałem dwa razy, w sensie mycia i tak dalej, żeby funkcjonował jakiś czas i znowu przestał funkcjonować. Musimy wyjąć tutaj jeszcze sterowanie. E, proponuję użyć jakiegoś teflonowego wyjmaka, żeby nie uszkodzić plastików, bo to tak dosyć ciasno tutaj siedzi. I ona z tej strony jest zapięta. Gdyby ktoś wyjmował, to z tej, to z tej strony jest zapięta. I zobaczymy teraz, co będzie dalej. Wy, wyciągniemy. Coś tam do mnie gada. Hop. Mamy wyjęte. Wypinamy wtyczki. I mamy panel sterujący szybami wyjęty. Są tutaj dwie kostki. Chowamy je do środka, bo one tutaj nam nie będą potrzebne. Jedna śrubka, druga śrubka. Odpinamy cały płat.
Muszę to dosyć szybko zrobić, słuchajcie, żeby materiał nie był za... Jak już nam odskoczy jedna, jedziemy rękami dookoła. Widać? I podnosimy płat do góry. Płat mamy zdjęty. No. Pancerze z klamki wychodzą. Dopiero teraz wypinamy linki. I na koniec wypinamy światło. No, tutaj w ogóle żarówka wyszła, ale wypinamy sobie tą żarówkę. Rozpinamy kostkę, żeby nie wyciągać żarówki, chyba że mamy spaloną żarówkę, to w ten sposób mamy płat zdjęty. Tu on już był, jak widzicie, parokrotnie już przeze mnie wyciągany ten zamek, więc jeszcze raz przećwiczymy temat. Tak na szybko. Spróbujemy to zrobić w jednym filmie, żeby nie robić. Yy, może tak, odkręcamy, musimy, żeby wyjąć zamek, musimy odkręcić dwie dziesiątki. Jedna dziesiątka, druga. To jest prowadnica naszej szyby. Tutaj. O, jak widać. I ona musi tak zostać. Nie, nie, nie proponuję tego wyjmować, bo później może być problem. To nie będzie nam w niczym, że tak powiem, przeszkadzało. Odpinamy sobie teraz spinki. Jedna spinka od cięgna, od blokady, druga od klamki, znaczy jedna od kluczyka. I mamy cięgna dwa. Tu są dwa cięgna do rozpięcia w środku. Odkręcamy zamek. Zamek mamy odkręcony. Wyciągamy go linkami w tą stronę. Prowadnica szyby do góry. Uwaga jako na szybę, bo tu się kończy szyba. Wyciągamy zamek linkami i pierwszy wychodzi, pierwszy wychodzi zamek. Wypinamy pierwszą wtyczkę, bo inaczej nam tutaj nic nie wyjdzie. No, te cięgno się tam. Aha, przepraszam. I teraz wypinamy pozostałe wtyczki. Zamek mamy wyjęty.
Gdyby jakiegoś nam elementu brakowało w nowym zamku czy w używanym, należy bezwzględnie przełożyć wszystkie elementy. Tutaj w tym zamku brakowało takiego cięgna. Ja za chwilkę je pokażę. Jak widać, różnica polega na tym, że w tym zamku nie ma tego cięgna, tutaj jest. Wypinamy tą spinkę na bok, wyciągamy i tu jest taki switch i tego switcha niestety trzeba przełożyć z jednego miejsca w drugie, dlatego że one powoduje, ten switch, przełączanie, prawdopodobnie, nie sprawdzałem tego, yy, kierunek działania zamka, czyli otwieranie lub zamykanie. Jeżeli chodzi o przełożenie tych, tych cięgien, należy policzyć sobie gwint. Ile nam tego gwintu tu mniej więcej wystaje. Tu jest taka spinka, wypinamy tą spinkę, bądź wykręcamy, bo to jest nagwintowane. I oba cięgna przekładamy. Ponieważ ja już te cięgna mam przełożone, ten zamek już jest prawidłowy, bo to <clears throat> całą kiepską robotę robił nam tamten zamek, ale po prostu wyjęłem go, żeby pokazać, jak, jak to zrobić w miarę szybko, bezboleśnie. Wkładamy odwrotnej kolejności, tak jak go wyjmowaliśmy oczywiście. Czyli nasza prowadnica szyby idzie do góry, cięgna pierwsze idą, później wchodzi nam zamek. Prowadnicę szyby opieramy sobie na zamku, żeby nam tam nie spadła i wpinamy wtyczki. Pierwsza wtyczka, którą musimy tutaj zapiąć, jest szara. Ta szara wtyczka idzie na samą górę, zamek nam ruszy. Słychać było. Teraz idzie czarna wtyczka z niebieskim, a na koniec idzie zasilająca wtyczka pod silnikiem. Nie robię tego na akord, tylko robię, żeby pokazać. I możemy sobie zamek włożyć razem z tą naszą prowadnicą. To może zanim najpierw, zanim prowadnicę szyby, to przykręcimy sobie zamek w tym układzie.
Prowadnicę zostawimy sobie na sam koniec, abyśmy tylko o niej nie zapomnieli. Tak jak już powiedziałem, bo później będzie zdziwko, jak nam szyba wpadnie do drzwi, do środka i nam nie wyjdzie. Wtedy będziemy musieli niestety rozebrać płat. Jeszcze dobrze by było, żeby nam się nie potłukła ta szyba. Czasami, jak to mówimy, złośliwość rzeczy martwych. Muszę szybko to zrobić, bo klientka jedzie na brak oświetlenia w aucie. Dobra. Ok. No może teraz będzie łatwiej cięgna zapiąć, to sobie zapnę cięgna. Jedno cięgno, drugie cięgno. Tam mamy zapięte, zamek przykręcony. Teraz możemy skręcić prowadnicę szyby. Tak jak powiedziałem, na stare miejsca śrubka. Więc mamy pewność, że prowadnica nie będzie w złym ułożeniu, w złym miejscu, żeby nam się blokowała szyba, czy żeby ciasno nam chodziła. To o to chodzi. Przykręcona, przykręcona. Dobra. Mamy z głowy. Sprawdzimy sobie najpierw zamek. Zamek zamykamy i pilotem widzimy, że linka chodzi. Dobra. Zamek się otworzył, otworzył się. Dobra, składamy, słuchajcie, w odwrotnej kolejności, tak jak żeśmy to zrobili, rozbierając. Folię warto zostawić z powrotem, ona nam wytłumia hałasy z zewnątrz, więc nieraz widzę, samochody rozbieram, po prostu już są bez folii, a to później, jeszcze jak są głośniki w drzwiach, to akustyka też jest słaba później. Jednak mimo wszystko trochę nam się... Widzicie, że podłączyłem teraz oświetlenie. Wszystko składamy w odwrotnej kolejności. Podłączamy otwieranie, podgrzewanie fotela i zakładamy nasze linki.
Dobra, linki mamy zapięte, przewody mamy podłączone. Teraz te przewody od sterowania szybami wyjmujemy sobie tu, żebyśmy ich nie przytrzasnęli. A płat zakładamy od góry za tą listwę. Mniej więcej patrzymy, czy nam się tu otwór zgrywa i tu. Jeżeli nam wszystko gra, pasuje, nic tam nam nie pręży, nic się nie dzieje. Zapinamy spinki i przykręcamy. Przykręcamy płat. Nie wiem, czy ktoś z Was mierzy czas, czy nie. Jak szybko można zamek wyjąć i włożyć. Może ktoś będzie miał taką chęć. Może sobie zobaczyć, ile czasu ten film trwa. Tyle trwa wymiana zamka w Epice. Nasz magnesik. Śrubka nie weszła nam w spinkę. Dobra. Zakładamy zaślepkę. Zaślepka zapięta, zaślepka pod klamkę. Wpinamy. Zakładamy zaślepkę tu. Tak jak mówiłem. Wpinamy panel sterowania szybami. Wkładamy go. Cała nasza robota jest już zrobiona, nie do końca. Zamek otwarty, otwarty. Jeżeli by się ciasno zamykał zamek, należy zamknąć go parę razy, otworzyć. Teraz musimy go zluzować. Zamknąć drzwi, otworzyć i na takim ciasnawym zamku dokręcić dopiero śruby. Wtedy nam się zamek ułoży. Tu jest tolerancja niewielka, bo tutaj nie ma żadnej regulacji. Regulacja jest na ryglu, ale jest ok.
Auto otwarte. Ok, słuchajcie. Tyle, ile czasu ten film trwał. Tyle czasu trwa wymiana zamka w Chevrolecie, w drzwiach kierowcy, który steruje wszystkimi zamkami. Wymieniany był z tego powodu, że tak jak powiedziałem, było tykanie. Skubany dosyć długo nawet tykał, nie chciał się jak gdyby przestawić, prawdopodobnie na tym switchu w środku. No i nie można było ani drzwi otworzyć, ani zamknąć, nic nie można było zrobić, w zasadzie kluczyk nie reagował. Trzeba było włożyć kluczyk konkretnie w zamek i go otworzyć zamkiem. Dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam Was, do zobaczyska w kolejnych filmach.